Halo?
Halo, dzień dobry.
Cześć, pamiętasz mnie?
Tak, wczoraj rozmawialiśmy, pamiętam.
Może moja mama z tobą porozmawiać?
Może.
Dobra.
Halo, dzień dobry.
Dzień dobry, Roman Tarnowski, Zakład Pogrzebowy Tarom, Wrocław.
Dzień dobry. Taka nietypowa sytuacja, powiem panu szczerze. E, No to jeszcze bardziej pana tutaj zszokuję, ponieważ to nie było na naprawdę.
Chomiczek, słyszałem.
Ja po prostu udaję głos małego dziecka. I wie pan co? Ludzie w internecie bardzo pozytywnie pana odebrali. Bardzo chcą dostać namiary na pana, bo uważają, że jest pan odpowiednim człowiekiem na odpowiednim miejscu.
Proszę pani, jeżeli to by miało iść w dobrą stronę, taką pozytywną, że, że, że wszyscy y, wspólnie się będziemy szanować, to nie mam nic przeciwko temu. 30 lat pomagam ludziom i staram się nikogo nie lekceważyć. E, Jeżeli jest rozmowa nawet o chomiczku, zygzaku, y, trudna rozmowa, e, e, ja byłem pełen podziwu inteligencji dziecka. Zgadzam się. E, Powiem pani jeszcze jedno.
Super.
O każdej porze dnia i nocy odbieram telefony, odbieram od ludzi pogrążonych w smutku, którym pomagam i odbieram również żarty. Ale jeżeli są żarty wulgarne, to y, muszę się rozłączyć. Najgorzej tylko jeżeli jestem wysyłany gdzieś, a więc wysyłam ludzi y, pod adres, bo ktoś idzie o krok dalej. No i swojego wroga chce pochować za życia i tam go wysyłają karawan na niego, no to już jest wtedy to już jest wtedy smutne. Cóż, y, życzę pani sukcesów zawodowych, y, samych y, miłych ludzi na swojej drodze.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję pani za miłą rozmowę. Jestem, jestem zaskoczony. Ja już nie jestem taki nowoczesny jak młode pokolenie, ale jest mi miłe to, co pani mówi.
Panie Romanie, bardzo mi miło również i ja panu również dziękuję za tak przemiłą rozmowę. Mimo, że nie rozmawiał pan z prawdziwym dzieckiem, to, to wiadomo, no ta rozmowa była bardzo miła i mi też samej po prostu się zrobiło miło na serduszku, tak jak wszystkim innym ludziom.
Jestem trochę wzruszony. Bardzo pani dziękuję.
Ja, ja również, bardzo panu dziękuję.
Dziękuję, kłaniam się serdecznie.
Ja również, pozdrawiam, dużo zdrówka, do widzenia.
Wszystkiego dobrego. Zdrowia. Dziękuję.
Naprawdę, taki przecudowny człowiek, więc nie próbujcie mu robić głupich żartów.